www.sklepkolonialny.com. Come. Please come. Radiowy przegląd prasy. Komentują Wojciech Cejrowski i Andrzej Rudnik.
Dzień dobry, panie Wojciechu.
Dzień dobry, panie Andrzeju.
Bardzo się cieszę, że pana słyszę i to dobrze pana słyszę.
No dobrze, dobrze, dobrze.
Aśmy narozrabiali, a pan narozrabiał z 500+.
Ja, proszę pana, wyraziłem swoją opinię. Każdy obywatel, patriota powinien mieć opinię, interesować się tym, co robi jego władza na, jakby to nie było, nasze zlecenie.
Dobrze.
I jak widzimy jakiś błąd, to błąd należy wykazać. Przecież nie mówiłem tego z nienawiścią, tylko tak mi wychodzi z rachunków i niech mi ktoś udowodni, że nie mam racji.
No i właśnie taka, wie pan, szkopuł jest taki w rozumieniu tego, co pan powiedział, a może nawet co powiedzieliśmy, że niektórzy chcą usłyszeć to, co chcą usłyszeć, a nie to, co rzeczywiście było powiedziane, panie Wojciechu. Albowiem to nie była krytyka całkowita tego programu 500+, natomiast dystrybucji tych pieniędzy, tak to można określić.
Wie pan co, z mojej strony to jednak była krytyka, dlatego że ja uważam, że rząd nie powinien się zajmować rozdawaniem pieniędzy pomocowych, tylko taką organizacją przestrzeni w całym kraju, żeby nam się żyło bezpiecznie, żebyśmy mogli zarabiać i tak dalej. Rząd powinien być minimalny. Organizacja dróg, mostów, takie rzeczy. Policji, wojska, zabezpieczenie przed Putinem, sprawy międzynarodowe. Natomiast pomaganiem sobie powinniśmy się zajmować sami. Działa to w ten sposób w Ameryce na przykład. Są liczne organizacje charytatywne dzięki temu, że rząd stosuje ulgę podatkową za każdy pieniądz, nie jakiś procent od tych pieniędzy, tylko każdy pieniądz, który pan ze swojej kieszeni wyciąga i wkłada do dowolnie wybranej organizacji humanitarnej, pomocowej, jest odjęty panu od dochodu, tak jakby tego dochodu w ogóle nie było. I płaci pan w związku z tym podatek od niższej sumy. Znika ten pieniądz tak jakby. Z kolei organizacje pomocowe nie płacą żadnych podatków od tych podarunków. Czyli państwo pozbywa się od części pieniędzy swoich podatków, ale jednocześnie te organizacje wykonują w zastępstwie państwa programy typu 500+. Na czym polega różnica? Na tym, że organizacja humanitarna nie musi dać każdemu, komu się należy. W tej chwili przepis prawny, jeżeli państwo się tym zajmuje, jest taki. Masz drugie dziecko, dostajesz 500, masz trzecie, dostajesz następne 500.
I państwo nie może podejść do obywatela indywidualistycznie, powiedzieć, ale ty jesteś pijakiem i przepijasz to 500, to tobie nie damy.
Jest taki mechanizm, panie Wojciechu, że ośrodki pomocy, też umownie to nazywam, mogą, wie pan, jak prześledzą i dojdą do wniosku, że ktoś te pieniądze sprzeniewierzył, wydaje na alkohol na przykład i tak dalej, i tak dalej, to mogą zastosować inny sposób dystrybucji. Ale panie...
Ale proszę pana, to co pan opowiada, to są mrzonki, dlatego że jak pan udowodni pijakowi, że to nie było 500 złotych z renty, które on wydał na alkohol, tylko 500 złotych z programu 500+, jak on obie 500 wsadził do tej samej kieszeni?
No tak, a nie są znaczone, panie Wojciechu, ale zostawmy to, bo byśmy mogli o tym długo rozmawiać. W każdym razie czytałem komentarze pod tą naszą audycją na temat właśnie tego programu 500+ i pomijam sprawy dotyczące samego 500+, ale chodzi mi o to, jak ta audycja brzmi, proszę pana, i strasznie się zbulwersowałem, kiedy ktoś napisał, że koń mu się nie podoba, który tam rży czasami, wie pan?
A proszę pana, koń miał prawo się nie podobać, dlatego że to był niemiecki perszeron, wie pan?
No. <laughs> A, rozumiem, no rozumiem.
I ja rozumiem obywatela, który Niemców może nie lubić, szczególnie w rejonach koszalińskich, szczególnie, że ten koń wcześniej był zapłodniony przez ruską kobyłę w Bornym Sulinowie i w związku z tym ten obywatel, który napisał, ma pełne prawo do swojej nienawiści wobec konia.
Panie Wojciechu, pytanie jest takie, lubi pan jaja?
No ja, proszę pana, <laughs> jestem hodowcą kur, w związku z tym lubię jaja i nawet wymuszam wzrost produkcji za pomocą groźby rosołem bądź toporkiem.
Lubi pan.
Byłem u moich kur na rozmowach. Pan to czytał na Facebooku moim, czy co?
Tak, bo na przykład ciekawe, czy pana kury znoszą szczęśliwe jajka albo wabiki.
Nie, proszę pana, moje kury znoszą przedwojenne, proszę pana, jajo starego typu, które jest żółte jak wszystkie moje samochody, które miałem w życiu.
A. Panie Wojciechu, chciałem powiedzieć tutaj, tak wie pan, troszeczkę od tyłu podszedłem do zagadnienia. Szaleństwo na całym świecie, w Polsce także, proszę pana. Wybieram się w trasę rowerową swoją codzienną i w pewnym parku w Koszalinie mnóstwo ludzi z telefonami komórkowymi, czy jakie tam nazwać, iPhone'ami. I proszę pana, co oni robią? Śledzą. Co śledzą, panie Wojciechu?
A, Pokemony, proszę pana, czyli wszystkim, którzy nie bardzo się orientują, powiedzmy, Pokemon to jest potwór kieszonkowy, taki w internecie wymyślony.
Pokemony.
Można tam szukać, oryginał jego był w jakimś filmie i tak dalej. Taki demon w ramach gry, bo on nabywa pewne moce, są różne kategorie tych demonów, różnych tam, wie pan, że są słabsze i mocniejsze, zupełnie tak jak struktura piekieł i tych demonów, które mają szkodzić człowiekowi. I głównym celem tych Pokemonów jest zabijanie albo pożeranie innych Pokemonów i po to się je zbiera, żeby zniszczyć Pokemony innej osoby, która pozbierała. Tym się w istotny sposób ta gra różni od na przykład zbierania jagód, które to zbieranie jagód jest pozytywne, bo kiedy pan zbiera jagody, To nie jest pańskim celem, żeby zaszkodzić komuś innemu, kto też zbiera jagody.
No, Ale
Natomiast w grze w Pokemony pan zbiera te Pokemony tylko po to, żeby komuś innemu zabrać jego Pokemony.
no tak, tak jak od jaja zaczęliśmy, a bowo, panie Wojciechu, wykluwają się one z jajek, te Pokemony.
Tak, trzeba zebrać je.
No właśnie, ale szukamy ich, proszę pana, odwiedzając różne miejsca na mapie pokazującej się właśnie w tym naszym telefonie czy innym iPhone'ie. No i tutaj są, wie pan, <laughs> ciekawe historie, na przykład coś takiego, że jakiś Pokemon pokazał się na czyimś balkonie, no i mnóstwo ludzi zgłosiło się z prośbą, czy oni by tam nie mogli na ten balkon się udać i schwytać tego Pokemona. To są numery.
Proszę pana, moim zdaniem to jest bardzo niebezpieczna gra. Nie wiem, czy celowo wymyślona przez jakieś służby. Powinno się jakoś z nią walczyć, dlatego że ona zwołuje ludzi poszukujących tych potworków, Pokemonów, ona zwołuje w jedno miejsce i można sobie wyobrazić sytuację taką, że albo celowo, albo przez błąd systemu nagle 150 tysięcy ludzi zostanie zwołanych w jedno miejsce przez terrorystę arabskiego z plecakiem dynamitu, który nie mógł wejść na paradę, bo były kontrole policyjne, ale wszedł do tej gry Pokemon, wpuścił wirusa, zastosował swojego Pokemona w takim miejscu na łące, gdzie niby nic nie ma i nagle zwołał 150 tysięcy ludzi w to miejsce i ich wysadził w powietrze. Możemy sobie wyobrazić taki scenariusz.
No może być tak hipotetycznie, panie Wojciechu, no ale tutaj...
A proszę pana, no, a pomyłki? Na balkony już wchodzili. Jeden facet spadł z mostu, proszę pana, bo szedł wgapiając się w ten telefon swój, szukał Pokemona i po prostu wyleciał z mostu. Pokemon był na środku rzeki, proszę pana, kawałek nie wycelowali dobrze, nie był na moście, tylko był 1,5 metra na prawo. On się wychylał z tego mostu i wychylał, żeby telefonem dosięgnąć Pokemona, bo to trzeba telefon wprowadzić w miejsce, gdzie na GPS-ie ten Pokemon bzyka tam. I proszę pana, on tak wystawiał tę rękę, nie miał kija żadnego, wystawiał, a to jeszcze trzeba drugą ręką puknąć, więc puścił drugą ręką się barierki, wyleciał i się utopił.
No tak, pokazywano także takie przypadki, kiedy ktoś samochodem jadąc szukał tych Pokemonów. Co prawda w tej grze jest tak, że tutaj ho, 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 za szybko nie możemy się poruszać. Jak jedziemy samochodem, no to system wykryje, że oszukujemy, a więc samochód jedzie wolno, kierowca zagapiony w ten ekran i też dochodziło do wypadków.
Pana, wiozłem mojego kuzyna, żeby wysiedzieć to jajo z demonem, to trzeba spacer odbyć, 2 kilometry albo 5, albo 10. Natomiast jak chce pan złapać żywego potwora do swojej komórki, to już nie trzeba się wolno poruszać. I na trasie, proszę pana, z mojej wioski do Starogardu Gdańskiego, chłopiec, który zwykle był rozmowny, I oglądał pejzaże i gadaliśmy sobie, kto tam na którym polu co robi.
Tak.
On całą trasę, 30 parę kilometrów, miał łeb w komórce i patrzył, czy wzdłuż naszej trasy gdzieś się nie kryje żywy Pokemon, którego już można złapać, jadąc z prędkością 140.
W tym wspomnianym parku, proszę pana, koszalińskim, no to powszechne zjawisko. Mama z dzieckiem, a dziecko w wózku albo prowadzone za rękę i ta mama nie rozmawia z dzieckiem, panie Wojciechu, tylko w oczy wlepione właśnie w ten ekran, bo ona co robi? Szuka tego Pokemona.
Ja widzę niebezpieczeństwa z jednej strony duchowe, jako osoba religijna, bo te demony mają i imiona, i cechy wyjęte z nomenklatury piekielnej, więc mogą być duchowo zagrożeniem, ale pomijając ten czynnik, to co wspomniałem, że można nagle zwołać całą masę ludzi, kontroluje się całe masę ludzi, bo komórka musi być cały czas włączona, nie wolno nawet wygasić ekranu i trzeba sobie wgrać programy, które mają żyroskop w sobie i dokładnego GPS-a, czyli ktoś, ta gra na razie, widzi cały czas bardzo dokładnie, gdzie jesteśmy. Nie tylko punkt na mapie, ale wysokość nad powierzchnią ziemi. No bo my szukamy Pokemona, w związku z tym musimy informować system, gdzie jest nasza komórka. No i wreszcie trzecie zagrożenie takie, że ludzi to nie buduje w żaden sposób, tylko chodzi o to, żeby się wszyscy uczestnicy gry wybili do ostatniego. Zabić wszystkich innych. W tej grze o to chodzi.
To jest ta strona właśnie zła, która pokazuje, że no, uczy się agresji do młodych ludzi, starszych i tak dalej, i tak dalej, bo jest napisane tak, że na początku każdej walki Pokemon przeciwnika od razu atakuje, więc pierwszym, co powinieneś zrobić, jest unik. Następnie od razu uderz przeciwnika, proszę pana.
Ale jeszcze jest tam podległość wobec jakiegoś profesora, któremu się odsyła swoje Pokemony po tym, jak się je udoskonaliło, a udoskonalenie polega na tym, że on się stał bardziej zabójcą niż był wcześniej.
Profesora, tak. Ale dobrej strony, gdybyśmy się chcieli doszukiwać, panie Wojciechu, to jest to, że no jest ta gra skomplikowana, więc coś tam szare komórki pracują, to jest jedno. I drugie, trzeba się poruszać, więc proszę pana, wysiłek fizyczny, może kondycja się poprawi młodego pokolenia.
Ale proszę pana, jeżeli pan idzie na spacer z żoną, to to jest pozytywny wysiłek fizyczny, albo biegnie pan i w tym czasie pan coś sobie przemyśliwa. Natomiast kiedy pan z łbem wsadzonym w komórkę i palcem, który cały czas pilnuje, żeby panu nie wygasł ekran, jeżeli pan idzie taki pochylony i pokonuje 3 kilometry, to to nie jest dobry wysiłek fizyczny.
Czyli co, będziemy trendy i spróbujemy, czy nie raczej?
No, moim zdaniem to jest niebezpieczne z tych terrorystycznych względów. Za chwilę się okaże złym prorokiem. No już jeden facet spadł z mostu, jeden chłopiec nie rozmawiał ze mną przez pół godziny, kiedy zwykle ze mną rozmawiał po drodze. Za chwilę mówię panu, ktoś wpadnie na pomysł, żeby ludziom krzywdę zrobić za pomocą tej gry, bo ona za bardzo kontroluje zmysły.
Panie Wojciechu i drodzy Państwo, dziękujemy bardzo. Dzisiaj to wszystko. Spotkamy się za tydzień.
Był to radiowy przegląd prasy. Komentowali Wojciech Cejrowski i Andrzej Rudnik.